Ogłoszenie publiczne o nękaniu uporczywym przez, w cudzysłowie, państwo polskie i jego najwyższych pracowników w stolycy. Dziś jest 3 marca 2022 rok, Europa. To podobno dziś jakieś tam miasto zostało zdobyte. Drodzy dobrodzieje i dobrodziejki, suwereni, Ariowie, Lachowie, Lechici, Słowianie, Polanie i inni także. Chciałem Was wszystkich dzisiaj poinformować o tym, że wieloletni pracownik korporacji prywatnej, znanej w cudzysłowie Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, zarejestrowanej we wszystkich wymaganych rejestrach i bazach danych firm prywatnych, światowych i europejskich, Magdalena Kaliszewska, nęka mnie suwerena uporczywie już piąty rok nieprzerwanie, wykorzystując do tego celu cały aparat państwa, między innymi całe sądownictwo i aparat przymusu, między innymi prokuratorię na peryferiach wrocławskich, gdzieś tam na Śródmieściu. Więc idąc dalej drogą służbową, jakaś tam prokuratoria okręgowa slash prokuratoria apelacyjna we Wrocławiu, no i dalej dochodzimy do waszej stolycy, czyli Zbychu, który stoi na czele tego, w cudzysłowie, burdelu sądowniczego na kółkach, z tym, że wszystkie 5 kółek już są pordzewiałe, a jedno odpadło zupełnie. Kropka. Ale zobaczmy, co ten Zbychu robi tam w tym, w cudzysłowie, nie Ministerstwie Niesprawiedliwości.
Otóż Zbychu osobiście zezwala na to, aby jego wieloletni pracownik od 2013 roku, Magdalena Kaliszewska, Wydział Pierwszy Cywilny SR Krzyki, wykorzystywała całą moc i siłę państwa polskiego przeciwko mnie, suwerenowi, już od 2017 roku. Całe państwo polskie zostało skutecznie poinformowane listownie poprzez biura podawcze w tym szczególnym, w cudzysłowie, międzynarodowym przypadku. Między innymi Andrzej Duda, nie znam tego człowieka, Mateuszek Morawiecki, też jego nie znam. I jego tato też, Kornel, bo tam było takie biuro gazety jakiejś we Wrocławiu, że można było się skontaktować z Kornelem Morawieckim. Przecinek Sejm, Senat, siedziba PiSu Nowogrodzka, to znaczy tam w siedzibie PiSu złożyłem jedno pismo do PiSu jako organizacji, ale drugie takie samo do Jarka osobno. Do Rzecznika Praw Obywatelskich, bo moje prawa nie istnieją zupełnie. Rzecznik Praw Dziecka, też te prawa nie istnieją. Do siedziby Lewicy także. Uczyniłem to trzykrotnie w odstępach kilkumiesięcznych oraz wysłałem może już setkę e-maili zbiorczych do władz w stolicy i szefostwa tegoż, w cudzysłowie, patologicznego kurwidołka sędziowsko-prokurwatorskiego we Wrocławiu. Więc uważam, że w cudzysłowie państwo polskie, bez względu na jego nazwę handlową lub zmianę nazwy, bo i tak też się może wydarzyć, wie o tym, że pracownik sądu rejonowego Magdalena Kaliszewska we Wrocławiu, Wydział Pierwszy Cywilny Krzyki, jest przestępcą wielokrotnym, przecinek zuchwałym, przecinek międzynarodowym i jest świadoma tego. I państwo polskie nic z tym nie zrobiło, To znaczy świadomie dozwala na to i dlatego też ponosi pełną odpowiedzialność międzynarodową. Dziękuję bardzo za uwagę wszystkim suwerenom. Dziękuję.